Hej kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. E, tak sobie pomyślałam, że przyjdę do Was z takim szybkim haulem zakupowym. E, jesteśmy już po świętach wielkanocnych i pojechaliśmy na takie, chciałam powiedzieć szybkie, ale te godziny, te zakupy trwały około sześciu godzin, więc pojechaliśmy na takie e, zakupy poświąteczne. Brakowało mi już kilku rzeczy, jeżeli chodzi o ciuchy. Em, kupiłam też trochę, jeżeli chodzi o kosmetyki. E, zaraz Wam wszystko pokażę. Może właśnie zaczniemy sobie od kosmetyków, będzie szybko. E, sklep ba-, ba-, Bath and Body Works. E, mm, jest w niewielu lokalizacjach w Polsce, a akurat w Gdańsku jest. I co ja kupuję w tym sklepie? To są, e, to jest tak naprawdę jedna rzecz, żadnych innych produktów za bardzo nie znam, e, ale kupuję mydełka do rąk. To są mydełka w piance. Bardzo je lubię, mają taki mocno intensywny zapach. Jedna pompka wystarczy do umycia rąk na spokojnie, dlatego są bardzo wy-, wydajne przez to. One kosztują pięćdziesiąt pięć złotych za dwa mydełka o pojemności dwieście pięćdziesiąt dziewięć mililitrów. Nie jest to dużo, jest to dosyć spora cena, natomiast one są bardzo, e, bardzo wydajne, więc, e, spokojnie możecie je sobie wy-, wytestować, spróbować. E, ja jestem bardzo zadowolona i będę jeździła po kolejne. Moja przygoda zaczęła się z tym zapachem. To jest, e, jakiś zapach wiśniowy. Bardzo ładnie pachnie, ładnie się pieni, fajnie. I tym razem postawiłam na wiśnie znowu. E, i kupiłam jeszcze taki, e, różowa, kwiaty różowej brzoskwini. Nie wiem, czy dobrze to tłumaczę. Wygląda to w ten sposób, pachnie bardzo ładnie brzoskwinką, delikatnie, tu wiadomo, bardzo intensywna wiśnia. Fajne zapachy, polecam Wam, e, serdecznie. No i ciuchy. E, ciuchy kupiłam sobie nie tylko ja, kupił sobie też mój chłopak, zaraz Wam pokażę. E, kupiłam sobie dwie koszulki w H and M-ie, to są takie podstawowe, nie w H and M-ie, źle mówię, tak, w H and M-ie. Dwie takie podstawowe koszuleczki, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za sztukę, paski z okrągłym dekoltem, tutaj zakończone są taką, mm, taką lamówką granatową. Ona jest granatowa w białe paski i druga jest biała w czarne, takie cieniutkie paseczki, dokładnie taka sama, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za jedną koszulkę. E, jeszcze jak weszłam sobie przy kasie w aplikację, to tam w aplikacji było dziesięć złotych zniżki, więc kupiłam sobie te dwie koszulki tak naprawdę za trzydzieści złotych. E, fajna bawełna, zaraz Wam powiem, co tu jest, dziewięćdziesiąt pięć procent organicznej bawełny jest w składzie, więc, więc fajna sprawa, polecam Wam serdecznie. Jeszcze ich nie nosiłam, nie prałam, także nie wiem, ale, e, bardzo fajny, milutki materiał, e, ładnie się układają, więc, e, więc jak na ten moment polecam. E, kupiłam sobie też dwie pary spodni.
Ktoś mi tu dzwoni. Dobra. <laughs> Kupiłam sobie dwie pary spodni. E, to są spodnie z wysokim stanem z Reserved. Może zapnę guziczek, będą lepiej się prezentowały. Wyglądają w ten sposób, takie jaśniutkie. To jest wersja Push-Up Slim, Slim Push-Up. Jasny, błękitny kolor z wysokim stanem. E, one kosztowały siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też nie nosiłam, nie wiem jak one się, e, jak one się będą nosiły, jak będą się prały, trudno mi powiedzieć. Natomiast jest fajny taki już letni kolor jaśniutki, dlatego je wzięłam. I drugie kupiłam ciut ciemniejsze, to jest dokładnie ten sam model. One mają tutaj takie fajne na, e, z tyłu na kieszeniach, takie przy kieszeniach takie przeszycia. To niby jest wersja push-up. E, <laughs> tak to wygląda. E, tu jest troszeczkę ciemniejszy ten kolor. No taki kolor prawdziwego jeansu po prostu, no i trochę ja-, jaśniejszy. <laughs> Trochę jaśniejszy jeans. E, też siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu żadnych zniżek, nic nie było. Zapinany normalnie na guziczek, na zamek. E, bardzo klasyczne spodnie, wyglądają fajnie. No i co? I teraz y, przejdźmy do zakupów mojego chłopaka. Kupił sobie taką białą polówkę. Białą polówkę z takim kołnierzykiem granatowo-biało-czerwonym. Trochę wygląda to jak Tommy Hilfiger, <laughs> szczerze mówiąc. I na rękawkach jest dokładnie to samo. Też są paski granatowo-biało-czerwone. E, to jest zakup z New Yorkera i cena pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Fajnie też się układa, fajny materiał. Nie wiem, co to jest za skład, zaraz Wam powiem. Um, jakaś metka. sześćdziesiąt procent bawełna, czterdzieści procent poliester. Także powinno fajnie oddychać, powinno fajnie tutaj współpracować. Nie wiem jak w praniu, nie wiem czy kołnierzyk nie będzie farbował, ale to się przekonamy. Wygląda w ten sposób. No i ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz, którą kupiliśmy, to jest taka kurtka baseballówka. To też jest dla mojego chłopaka. Tu ma taki X z takim, nie wiem, lew, tygrys, nie wiem co to, jak to nazwać, taka no typowo amerykańska bym powiedziała. E, tu jest lampa wzdłuż rękawa. Przy kieszeni mamy taki ładny tutaj haft. Po drugiej stronie przy kieszeni też nie wiem gdzie to jest. <laughs> Po drugiej stronie przy kieszeni tu jest o taka meteczka. Na dole jest ściągacz biało-czarny. I tutaj jest taki sam ściągacz przy rękawie. Fajnie wygląda, fajnie się układa. E, I to kosztowało sto osiemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt pięć groszy. To jest też New Yorker.
E, no i chyba tyle, nic innego nie kupiliśmy. E, naprawdę polecam Wam, jak macie okazję sobie spróbować, macie u siebie w mieście albo macie możliwość zamówić, zamówcie sobie te mydełka w piance. Wiem, że są też w wersji, e, nie, nie piankowej, tylko takiej zwykłej kremowej. Em, no i co? Jest też wersja do kuchni, z tego co wiem. Oni mają bardzo dużo żeli pod prysznic, bardzo sobie wszyscy chwalą mgiełki do ciała. No ja powiem szczerze, nie używałam, ale, e, no ale używam tych mydełek w piance i jestem naprawdę zadowolona. Więc polecam Wam również. E, piszcie na dole, czy testowaliście te mydełka, czy w ogóle testowaliście coś z Bath and Body Works, czy coś mi polecacie. E, dajcie znać w komentarzu na dole. Ja już kończę ten filmik i do zobaczenia w kolejnym. Zostawcie łapki w górę i miłego dnia Wam życzę. Jeszcze przy okazji <laughs> znalazłam, że kupiłam sobie taką koszulę nocną, e, różową w takie serduszka. Na dole z koronką. E, I tutaj ma takie wkładki, e, gąbkowe, natomiast można je spokojnie wyciągnąć. Myślę, że będzie fajna, wygodna, już kiedyś taką podobną miałam, więc kupiłam sobie identyczną. E, w innym sklepie, co prawda, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć kosztowała. I pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. E, u mnie na kanale jest przepis na pancake'i. Robiłam je wczoraj i przykryłam, zostawiłam. Trzymają się całkiem nieźle, są spokojnie jeszcze dzisiaj do zjedzenia, także jakbyście robili mój przepis, można sobie zrobić więcej, e, i zostawić do kolejnego dnia na spokojnie, czy na kolację, czy na jakiś inny posiłek, ale spokojnie całą dobę Wam wytrzymają pod przykryciem. No i co? To już teraz na tyle. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze na dole i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!